Cześć, witam. Wioska wdów. Amerykańska pisarka Patti McCracen próbuje zrekonstruować wydarzenia, które miały miejsce na początku dwudziestego wieku w węgierskiej wiosce Nagyrév. A te wydarzenia to były nadmierne zgony. Zgony stu sześćdziesięciu osób. Pewien dociekliwy lekarz odkrył, że to nie były zgony naturalne, że ci ludzie w różnym wieku, niemowlęta, dorośli, starcy, zostali otruci. Otruci arszenikiem przez kobiety mieszkające w tej wsi i w okolicach. Autorka przedstawia tę samą wioskę, kobiety i te wydarzenia na tle zmieniającej się Europy, a szczególnie pierwszej wojny światowej, kiedy to przestało istnieć Cesarstwo Austro-Węgierskie. Węgry stały się samoistnym państwem, państwem targanym różnymi wstrząsami politycznymi, ale państwem, które no, zaczęło, zaczynało kontrolować to, co działo się w różnych sferach życia, między innymi w medycynie. I właśnie tenże lekarz odkrył, iż w mieście Nagyrév od momentu objęcia swojej funkcji przez akuszerkę, cioteczkę Zuzę, która była Romką, te właśnie, ta właśnie nadumieralność zaczęła się pojawiać. No i dokonywano ekshumacji, oskarżono osiemdziesiąt osób, dwadzieścia, ponad dwadzieścia zasiadło na ławie oskarżonych kobiet, osiem skazano na karę śmierci, trzy wyroki wykonano. No właśnie, a więc mm, pierwsza część książki to jest życie w mm, tej wiosce Nagyrév. Y, y, życie, które toczyło się właśnie pod dyktando cioteczki Zuzy, które wszyscy się jej bali, ponieważ ona była tym ludziom niezbędna z jednej strony, bo leczyła, odbierała porody, a z drugiej strony bano się jej, no bo miała taką władzę, że życie i śmierć właściwie od niej zależało. A kiedy ktoś przynosi, przychodził do niej ze skargą, czy to bita żona, czy kobieta, która nie mogła poradzić sobie z teściem, jakimś tam psychicznie chorym teściem, czy, jak, czy, mu, czy z mężem powracającym z wojny, czy kobieta, która urodziła już osiemnaste niechciane dziecko, cioteczka Zuza zawsze odpowiadała, zawsze mówiła, jest na to sposób. A tym sposobem był arszenik, który pozyskiwała z lepu na muchy.
Swoją drogą, co za pomysłowość, z lepu na muchy. Za to spodziewała się sowitego wynagrodzenia i takie mm, otrzymywała, ponieważ była bardzo pazerna. Chciała mieć coraz więcej, więcej i więcej. A także mm, czuła się bezkarna, bo proceder prowadziła tyle lat i nikt się nie zorientował. Ale jednak, kiedy została aresztowana, przyznała się do tego, co robiła, mówiąc tak. Tak, jestem dzieciobójczynią, pomyślała, skoro chcecie to tak nazwać. Osobiście wolała inne określenie. Tak, tworzę aniołki. Wyjaśniła mężczyznom, że ma obowiązek pomagać ludziom w zakładaniu praktycznych rodzin. Nie więcej niż dwie gęby do wyżywienia, jeden posag do zapłacenia, jeden posag do utrzymania. Tylko jeden dziedzic majątku, zwykle potomek męski. Oferowała przy tym, yy, utrzymywała przy tym, że oferuje ubogim wieśniakom usługę, jakiej zapewne klasy wyższe nie byłyby w stanie docenić. Co jeszcze? Jesteś aresztowana. No i tu śledzimy teraz proces, proces, czyli dochodzenie, aresztowanie. Ym, cioteczka Zuza uniknęła kary, ponieważ popełniła samobójstwo. A, autorka pisze również o tym, jaką sensację sprawiły te wydarzenia w ówczesnej Europie. Do miasta i na proces przybyli dziennikarze ze wszystkich stron Europy, a nawet ze Stanów Zjednoczonych, żeby relacjonować wydarzenia, żeby relacjonować proces i zastanawiać się, jak mogło do tego dojść. No i co? Yy, autorka szuka usprawiedliwienia. Dlaczego te kobiety tak postępowały? Są tutaj fragmenty, które mówiły, w jakiej sytuacji one były, ale czy trzeba było posunąć się do tak radykalnych y, sposobów? Co ja y, wyniosłam z tej książki? Realia wsi y, Nagrew, y, a mianowicie stanowisko klikona, kogoś, kto y, był takim heroldem i krzycząc ogłaszał we wsi, mówił czy informował mieszkańców o ważnych wydarzeniach. Był też tam y, dzwonnik, który ogłaszał śmierć mieszkańców wsi. Dzwonnik by bił w mniejszy dzwon sto pięćdziesiąt razy i w większy dzwon sto pięćdziesiąt razy, czyli razem trzysta razy, gdy obwieszczał śmierć mężczyzny. Dla obwieszczenia śmierci kobiety w dzwon uderzano sto razy. To po pierwsze. Po drugie, gdzie jest o tej O, tu chyba tworzę aniołki. A więc yy, realia wioski. O, mną najbardziej wstrząsnął taki yy, oto obrazek, kiedy kobiety wsiadały na statek mający ich odwieźć do więzienia. No, tym statkiem kierowali jacyś tam marynarze i zauważyli na brzegu szczenną sukę. Szczenną sukę. Leżała wciąż na boku, karmiąc szczenięta. Uniosła lekko łeb i warknęła na intruzów. Nie podchodźcie bliżej. Nie posłuchali. Zacieśnili krąg wokół niej. Suka warknęła głośniej, tym razem pokazując zęby. Zachwyceni jej reakcją majtkowie wybuchnęli śmiechem. Jeden z nich zaczął poszczekiwać i wyć. Inny ukucnął, szczerząc własne połamane i poplamione zębiska. Suka podniosła się bardziej, wydając gardłowy, przeciągły warkot. Jeden z majtków zamachnął się i wymierzył suce kopniaka w zęby. Drugi mężczyzna kopnął także jednego ze szczeniaków i wrzucił go do rzeki. Rozległo się nieprzyjemne dla ucha plaśnięcie. Szczeniak, nawet nie pisnąwszy, poszybował nad nasypem w stronę rzeki. Następnie usłyszano plusk ciałka. Szczenię poszło na dno jak kamień. Majtkowie zahuczeli śmiechem. Suka pognała ku rzece. Wskoczyła do wody i zanurkowała. Suka wyłowiła swojego szczeniaka za właściwie cenę własnego życia i wtedy sędzia, który obserwował to, tę scenę, zadał sobie pytanie, jak można zabić własne dziecko? I popatrzył na kobiety, które wiózł do sądu. Bardzo symboliczna scena. Jak można zabić własne dziecko? Książka co? Warta przeczytania. Jeszcze co zaskakującego, obejrzałam sobie i przeczytałam wiele tekstów na temat tych wydarzeń i obejrzałam też zdjęcia z procesu. I co ja mówię, jakież było moje zaskoczenie, kogo się spodziewałam ujrzeć na ławie oskarżonych, nie wiem, a ujrzałam takie skulone babulinki w czarnych, w czarnych strojach, czarnych spódnicach i w czarnych chustkach. Takie, które bym nigdy nie podejrzewała o tak, o tak, o tak, o takie czyny, jakich one dokonały. Warto przeczytać, poznać tę historię, ale też zastanowić się, dlaczego to robiły i czy musiały być aż tak okrutne. Książkę polecam. Wioska wdów Patti McCracen. Dziękuję, dyskutujmy.